Anka gra na siebie. I to teraz patrz, mówię ci wszystkie ku... trzy szybkie ku... tematy. Marta jest najcharyzmatyczniejsza i ona z grupy dziewczyn jest największym zagrożeniem. Więc ona jedzie na Martę. Marta odpada. Zostaje Agata, którą każdy szanuje. Przypomnij sobie eliminację. Co było powiedziane? Ja odnoszę wrażenie, że ty grasz na siebie. I tylko to był argument, dlaczego Agata ta, taki dość dziwny, bo broniłem Agatę ja, Misiek, chyba ty.
Ja też powiedziałem.
Każdy powiedział, że Agata wszystkim pomogła, a tylko ona powiedziała, że Agata gra na siebie. Następny taki twardy charakter, co sobie nie da wejść na głowę, jest Misiek. Połącz do kupy.
Ale myślisz, że to ktoś robi tak z premedytacją?
Tak.
Naprawdę?
Tak. Anna kupiła Kamila, bo go wszyscy lubią. I jak on jej będzie bronił, to nikt nie będzie mu odbijał piłki.
Słyszę, że jakaś wrzawa się robi, już przysypiam, ale chciałabym brać w niej udział.
No to może teraz porozmawiajmy po prostu.
No dobra. Nie lubię, jak ktoś tak robi. Trochę się ten obraz Ani zmienił w moich oczach. Ja myślę, że Ania rozgrywa nas i całą edycję.
W sensie?
W sensie, że ty masz zajebiste umiejętności. Zostałaś skrytykowana chyba dwa razy przez wszystkie odcinki. Za każdym razem ci ktoś chwali, a ty cały czas mówisz, że czujesz się najpewniej i jesteś taka, nie wiem, niedoceniona czy coś. Farbowane jest to udawanie takie, że ona potrzebuje docenienia, bo człowiek z reguły nie pastwi się nad takimi ludźmi i zawsze im pomaga.
Ania dzisiaj podniosła łeb wreszcie z nad kałuży i powiedziała, że ona się boi, że się zaraz zesra, bo zawsze jest tak, że jak jest fajnie, to się natychmiast musi zesrać i za długo fajnie być nie może. I ku... ile potrwało to szczęście? Ze cztery godziny. Jest to chuj. No wiem, że nie wiedziałeś, ale słabo w chuj.
O ku... Boże.
Myślę, że nawet Tytan nie poczułby się dobrze, gdyby usłyszał sobie coś, co kompletnie mija się z prawdą.
Po chuj w ogóle zaczynałem ten temat.
No bo tak czułeś.
To jest kur... tragedia, stary.
Nie, bo już się zaczęły te właśnie...
Łatwo jest się nakręcić na wzajemne oskarżenia, ale potem trzeba wziąć na klatę tego konsekwencje. Rano Jajo wciąż przeżywa niesłuszne oskarżenie Ani, a dobry duch zespołu Kamil stara się śniadaniem załagodzić sytuację, bo w domu wszyscy milczą i smutek wisi w powietrzu. Kamil upiekł nawet sernik z przepisu szefa Gesslera.
Jest mi ciężko, ja nie wiem, jak ja w ogóle przeżyję. To zaraz znowu pęknę, no.
Dzień dobry.
Dobry dzień.
Ojej.
No ten, ten pierwszy kawałek się tak ukroił. Ale ten już wyszedł
No, ale to ładnie wygląda.
na osłodę tych wszystkich rzeczy.
Dzisiaj jest dzień, wyjaśnimy wszystko, żeby nie było kwasu. To jest serio, naprawdę bardzo rzadko spotykane, że tu jest taki fajny, czysty klimat i to jest aż tak nierealne, że czasami człowiek się doszukuje Bóg wie czego. I mi jest bardzo głupio, że w ogóle zasiałem takie trochę ziarno niezgody, jakiegoś takiego zwątpienia. Serio, a nie bardzo. Przepraszam. Serio.
Staniesz w paszczę parę razy, będziemy kwita.
Naprawdę i...
Nie chciałabym, wiesz, żebyś miał taki obraz mojej osoby i żebyś mnie tak demonizował, bo wydaje mi się, że nie jestem kryształowa, ale na pewno nie jestem taka, jak, jaką mnie widziałeś i, i nie chciałabym być tak postrzegana.
No, no, no. Sytuacja z Anią i te głupoty, co nagadałem, no teoretycznie zostały zamknięte, ale no mi jest strasznie głupio dalej. Bardzo jest mi głupio, naprawdę.